Dzisiaj film trochę w innej, jak widać, scenerii, bo na dworze. Chciałem trochę wyjść, przewietrzyć się w czasie właśnie, kiedy mam przerwę od nauki, żeby dotlenić mózg, żeby lepiej mi się uczyło. Ale dzisiaj chciałem poruszyć temat tego, jak poradzić sobie z natłokiem materiału, który musimy przyswoić. Bo na pewno w wielu klasach jest tak, że nauczyciele dużo zadają, dużo wymagają i kiedy przychodzimy do domu, nagle okazuje się, że mamy to do zrobienia i jeszcze to, i jeszcze to, i jeszcze tamto. I w końcu nie wiemy, co z tym zrobić. I dzisiaj chcę właśnie Wam powiedzieć o tym, jak temu sprostać. Przede wszystkim musimy zaplanować dobrze to, co chcemy zrobić. Skoncentrować się tu i teraz. Skoncentrować się tylko na jednej rzeczy. Żeby nas nic nie rozpraszało, musimy wyłączyć wszystkie powiadomienia, skupić się tylko na wykonywanej rzeczy, bo wtedy rozwlekamy, kiedy rozwlekamy to, co chcemy zrobić poprzez wchodzenie na przykład na Facebooka, na YouTube'a, a bo tutaj ktoś mi napisał. Nie, właśnie rozmowy z ludźmi przez internet, pisząc, to jest największa zmora, jeśli chodzi o koncentrację. Dlatego powinniśmy skupić się na skoncentrowaniu na jednej rzeczy. I zaplanowanie. Do tego trzeba dołożyć selekcję rzeczy ważnych i ważniejszych, bo przecież nie wszystkie rzeczy są ważne. Nie wszystkie rzeczy musimy zrobić dzisiaj, teraz. Niektóre rzeczy możemy odłożyć na przykład na weekend, kiedy mamy dużo więcej czasu i wtedy możemy pozwolić sobie na dużo większe odwlekanie, na taki spokój w tym, że nie musimy tego zrobić dzisiaj, tu i teraz, na jutro. Dlatego co jest ważne w radzeniu sobie z natłokiem informacji? Przede wszystkim planowanie, drugie skupienie i nierozpraszanie się różnymi powiadomieniami, tym, co się dzieje wokół nas, tylko odcięcie się i selekcja rzeczy, czyli podzielenie ich na ważne i ważniejsze.